Premierowy model Cadillaca C T S drugiej generacji sprawia wrażenie pełnowymiarowego Amerykanina po szkole dobrych manier oraz wizycie u niezłego stylisty i to chyba ze starego kontynentu, ponieważ zarówno w środku, jak i na zewnątrz auto jest nieco bardziej eleganckie i europejskie niż poprzednik. Firma zamierza nowym modelem skuteczniej konkurować głównie z markami niemieckimi. Klientów ma przyciągać niższa od rywali cena, atrakcyjny wygląd, wysoka jakość wykonania oraz bogate wyposażenie. Te cechy zdecydowały, że C T S został wybrany przez czasopismo Motor Trend samochodem roku dwa tysiące ósmego w Stanach Zjednoczonych. C T S jest dostępny w Polsce z jednym z dwóch sześciocylindrowych silników benzynowych. Pierwszy z nich ma pojemność dwa przecinek osiem litra i moc dwieście jedenaście koni mechanicznych. Drugi to zupełnie nowy motor V sześć o pojemności trzy przecinek sześć litra i mocy trzystu jedenastu koni mechanicznych. W dwa tysiące dziewiątym roku oferta powiększy się o sześciocylindrowego diesla o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Najtańsza wersja C T S Elegance z mniejszym silnikiem kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Najdroższy, luksusowy model C T S Sport to wydatek blisko dwustu dwudziestu dziewięciu tysięcy złotych.